Państwa, już mamy bombę w górze i za chwilę ruszą. Jeszcze nie? Jeszcze chwila. Jeszcze jak się Nie. Jeszcze moment. Pięknie staje. Ruszyły! Dobry start. Na ostatniej pozycji Air Force, a tam walka o prowadzenie. Na czele jest Cergowa, na drugiej pozycji Iner, ale już na czele jest Awika. Awika jest pierwsza, Cergowa, Iner, Mit. Tam poprawia bardzo mocno Air Force. Awika z niewielką przewagą, pilnuje ją Cergowa, na trzeciej pozycji Air Force, na czwartym miejscu Iner, na piątej Mit, na szóstej pozycji galopuje Miami, a na ostatniej pozycji w odstępie Air Tulsa. Do celownika jeszcze sporo metrów, nadal na czele jest Awika. Awika prowadzi, na drugim miejscu jest Air Force, tam Cergowa jest na trzecim, na czwartej pozycji Mit, następnie Miami. I zakręt do celownika jeszcze jakieś, no 450-500 metrów, ale nadal na czele jest Awika. Awika prowadzi, ma niewielką przewagę nad resztą stawki, a za nią tam dobiera się do niej Cergowa. Awika, Cergowa i Mit. Awika w bardzo mocnym posyle, ale czy starczy jej sił? W tej chwili są cztery konie, takie się porobiły grupy. Z tym, że Awika prowadzi, Cergowa jest na drugiej pozycji, na trzeciej galopuje Mit, a na czwartym miejscu jest Miami. I wyjście na prostą wyprowadza przy bandzie Cergowa. Cergowa razem z Air Force, niesamowita i walka tam jest, ale utrzymuje tam jeszcze Mit jest na pierwszej pozycji, ale już Awika, nadal Awika, Awika i Cergowa. Walka niesamowita, Cergowa przy bandzie, Awika jak gdyby złapała Smith. Co tu będzie? Nie wiadomo, ale jest Cergowa z Mitem. Będzie foto. Cergowa razem z Mitem, na trzeciej pozycji Awika i reszta. Walka niesamowita, będzie foto na pewno, nie wiadomo kto jeszcze wygra.